Jak Państwo myślicie? Co decyduje o tym, że ludzie się rozumieją lub nie, komunikując się ze sobą? Czy zawsze powinniśmy zwracać uwagę tylko i wyłącznie na kwestie pewnych technik negocjacyjnych, komunikacyjnych i sposobu wyrażania własnych myśli? Otóż okazuje się, że wcale tak nie jest. Bardzo często konflikty powodują niezrozumienie powstałe na tle różnic charakterologicznych. W swojej książce, która właśnie wyszła, Negocjacje w praktyce, jak osiągać cele w biznesie i w życiu prywatnym, w pierwszym rozdziale, w którym opisuję praktyczne negocjacje, który jest pod tytułem Ach ten termin, opisuję właśnie taki problem, jaki powstaje pomiędzy przełożonym a podwładnym, którym to podwładny, będąc osobą choleryczno-sangwinistyczną, rozmawia z pracownikiem, który jest silnie melancholiczny i flegmatyczny. Ten podział, który w tej chwili Państwu podałem na cztery typy osobowości, to jest taki najprostszy i najbardziej, można powiedzieć, przaśny test osobowości Florence Littauer, ale większość ludzi rozumie ten podział, a więc w książce posłużyłem się właśnie tego typu testem, tego typu określeniami. Choleryk to jest osoba, która dąży bardzo do celu, jest szybka, mówi w sposób szybki i bardzo skrótowy. Sangwinik jest to osoba, która żyje budując kapitał relacyjny, żyje z kontaktu z ludźmi, a co w głowie, to na języku, a więc bardzo dużo mówi i czasami mówi rzeczy, które nie są do końca przemyślane, nie są do końca przeanalizowane. Natomiast melancholik jest osobą, która jest mocno introwertyczną, jest osobą, która ma dość taki wrażliwy charakter i w tym akurat przypadku szef, który nie miał czasu i mówił bardzo szybko do pracownika, który bał się go spytać, o co chodzi do końca, żeby mu wytłumaczył, ta sytuacja doprowadziła do takiego oto nieporozumienia polegającego na tym, że szef myślał, że pracownik zrozumiał, a pracownik kiwał głową i bał się powiedzieć, że nie do końca rozumie. To w konsekwencji doprowadziło później do bardzo poważnych problemów w firmie i bardzo poważnych problemów w relacji pomiędzy przełożonym a podwładnym.
Jeszcze raz chciałbym namówić Państwa, czy skłonić Państwa do tego, żeby zapoznać się z tą książką. Tu opisuję konkretny przykład, w jaki sposób taka wydawałoby się na pozór banalna rzecz może wpłynąć na bardzo istotne kwestie związane z realizacją biznesu, ale również z relacjami pomiędzy ludźmi. Zwróćcie Państwo na to uwagę, a książkę możecie kupić w większości księgarni w Polsce. Polecam, żeby się z nią zapoznać.